Zawsze rozliczamy organizację za wiele, wiele lat, tak? W League of Legends na przykład T S M zawsze było punktowane, wygrywają w Ameryce, ale przychodzi turniej międzynarodowy, totalny kolaps. Widzieliśmy K T w Korei, nigdy nie potrafili się z najlepszymi składami przepisać i na sam koniec zaczynasz się zastanawiać, czy gdzieś w sercu organizacji nie ma jakiegoś, jakiegoś zatrucia, jakichś dołków podkopanych.
Aha.
I tak patrzę na Virtus Pro jako mimo wszystko like Counter-Strike'a. Widzę jeden skład, który miał swoje oczywiście sukcesy, potem jak pojawiły się turbulencje, mieli kilka comebacków, ale już nie takie spektakularne. Skład się rozsypał i od tego czasu słyszę tylko o tym, że non stop roszady w składzie, widzieliśmy to przez na wskroś osiemnastego roku. Tutaj tymczasowo, tu na stałe, tu ten znika, potem się pojawia. Czy nie odczuwacie, że może coś zgrzyta po prostu w ramach organizacji, że mają problem z ustabilizowaniem dawnej wielkiej marki?
No. Ale właśnie...
Ja powiedziałbym tak. Gdyby to oni byli niekompetentni, inne polskie drużyny dałyby radę zbudować coś, co y, znaczy dużo więcej niż Virtus Pro. A te mhm. polskie drużyny wszystkie są w tej chwili pi razy oko na podobnym poziomie. Wydaje mi się, że kwestia jest tego, że mamy w tej chwili taki etap w tym polskim Counter-Strike'u, że, że mamy zawodników tych starych, którzy możliwe, że najlepsze swoje mecze, czy większość najlepszych swoich meczów ma już za sobą i musimy wychować nowe pokolenie dobrych, wspaniałych, utalentowanych graczy.
Właśnie, ja bym tutaj podkreślił sytuację z Virtus Pro, bo ty zapytałeś się o to, czy problem nie jest w organizacji. Zwróćmy uwagę, że oni podjęli bardzo interesującą decyzję, czyli jako marka międzynarodowa, ten poziom rozpoznawalności Virtus Pro jest imponujący, zdecydowali się komunikować głównie do polskich fanów w Counter-Strike'u i wzięli piątkę polskich graczy. Nie wzięli ich za darmo, zakontraktowali ich za poważne pieniądze, zainwestowali duże kwoty, nie powołując się na plotki, to były naprawdę spore pieniądze jak na esport, no i wyniki są fatalne, mimo że sięgnęli teoretycznie po najlepszych graczy tego młodego pokolenia. Tam wcale nie ma tych starych graczy.
No właśnie.